Hejka, tu Blade, super, że jesteście, zapraszam was na kolejny filmik. A dzisiaj w tym filmiku niestety pokażę wam problem, że z tym, z aplikacją ustawienia. Po, po właśnie aktualizacji sterownika karty graficznej od NVIDIA GeForce G T X siedemset pięćdziesiąt Ti do najnowszej wersji sterownika karty graficznej, niestety popsuło, popsuła się aplikacja ustawienia. Właśnie, właśnie wam pokażę. Tutaj jak widać, a włączyło się automatycznie funkcja skupienie. No jak widać, no jak, jak widzicie, tylko alarmy, po, klik na po, raz, czy nawet kilka razy. Niestety niech się, niech, nic się w ogóle nie zmienia. A teraz wejdźmy w ustawienia teraz. Uruchamia się, ale tylko na chwilę, a po, a po tym czasie, po, po chwili automatycznie się niestety zamyka, wywala do pulpitu. I to jest właśnie problem. Zobaczmy w system. Skupienie. O, tu jak widać, tu nie, nie ma tych trzech opcji niestety, znikno, zniknęło. Przykro mi. A potem, a i niestety będzie, i właśnie jest problem. I o, widzicie? Pojawił się. Klikamy teraz wyłączone, ale po, ale po tym czasie wywala do pulpitu. O, no i widzicie, co się dzieje? Aplikacja się zamknęła, ustawi-, ustawienie się zamknęła niestety. Jak y, pokaż, y, chciałbym wam pokazać jeszcze raz, ale to wielokrotnie to ustaw-, włączyłem plik, usta-, aplikację ustawienia i niestety za każdym razem jak włączę ustawienia, to po chwili wywala do pulpitu i to jest właśnie problem. I to mnie właśnie martwi. O, widzicie, znik-, e, wyłączyło się skupienie, ale potem, po tym czasie powróci włączonym skupienie tylko alarmy. I to jest właśnie problem. No dobra, to teraz pokażę wam próbę. Do, zrobiłem te, pró-, wypróbowałem wszystkie metody naprawienia aplikacji ustawienia i do tej, to, do tej pory żadnych, żadnych metod nie działa w ogóle. Nic nie, nic nie pomogło wcale. No jak widać, tutaj mamy pierwszą próbę, czyli skopiowanie, te, skopiowanie tej, tej komendy. O, no jak widać, w tej chwili się naprawiło. Skupienie już jest wyłączone. No dobra. To, to drugą próbę, to, to też to tak, tak samo skopiowałem, ale inną metodę i też nic nie pomogło. Trzecia próba, e, e, skanowanie pod kątem usz-, uszkodzeń edycji rejestracji, rejestracji win-, systemu Windows dziesięć składników. Czwarta próba, utworzenie konta użytkownika Windows. Na przykład utw-, utworzy użytkownika Grzegorz Zastępczy. I też z hasłem. I też niestety nie, pom- i nie pomogło. Ostatnia próba. Przywracanie komputera do stanu początkowego. Nie, udało się prawie, prawie y, resetować do stanu początkowego, ale po tym czasie, po uruchomieniu komputera, blue screen wyskakiwał. Po wyskakiwaniu blue screen uruchomił się ponownie komputer i tym razem pojawił się cofanie zmian. Później, po tym, po cofaniu zmianie pierwszym, cofanie zmian, uruchomił się, po uruchomi, w trakcie uruchomienia systemu Windows po raz drugi wyskakiwał blue screen of death i to znowu. I po raz drugi po blue screenie niestety też cofanie zmian. To już tygo, tym razem dłużej trwało cofanie zmian, tym razem. Natomiast po ostatnim uruchomieniu systemu Windows udało się uruchomić komputer, zalogowałem się do, do systemu Windows i po, po, po zalogowaniu się na, pojawił się kom, taki komunikat. Wystąpiły błędy po resetowaniu do stanu początkowego. Nic się nie zmieniło wcale. No dobra. To e, może jeszcze raz, jeszcze raz wejdę w ustawienia. No i wejdźmy teraz w system. Jeszcze raz pokażę wam po raz drugi. No i wyświetlanie no się wyłącznie nic niedostępne do tego jeszcze. Do tego jest niedostępne. Dobra. Zobaczmy jeszcze w skupienie. No, no jak widać znikło. Znowu znikło. Bo dobra, poczekamy jeszcze chwilę, a się znowu aplikacja ustawienia się zamyka. No widzicie? No widzicie? Zamknęło się po raz drugi. To już za każdym razem tak już tak się zrobiło. I to właśnie po aktualizacji sterownika karty graficznej. Do najnowszej wersji karty, sterownika karty graficznej. No dobra, to teraz pokażę wam wej, yy, pierwszą próbę. Yy, klikamy w menu Start, prawym przyciskiem myszy. Klikamy w program Windows PowerShell Administrator. Yy, zmaksymalizujemy. O. Teraz skopiujemy tą komendę pierwszą. Skopiujemy. Wklejałem. I Enter. Ale niestety nie udało się, bo nie tą komendę wpis, yy, wpisane nie jest, bo to nie powinno być. Nie udało się tym razem naprawić, ale zobaczmy drugą komendę.
Skopiujemy tą komendę. Kopiujemy i wklejamy. I Enter. Teraz poczekamy, aż się naprawia te wszystkie pliki skład rejestrów, rejestrów składnik, składników rejestru. A ja w tym czasie y, przerwę w nagrywaniu i widzimy się za chwilę, jak, jak skończy się napra naprawa tego, y, naprawa tej aplikacji ustawienia. Widzimy się za chwilę.
A few moments later.
No jak widać, y, te trzy błędy się pokazały, ale to nic. Na szczęście nie ma żadnych problemów. Zamykamy ten Windows PowerShell. No i no i za no i po, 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 no, restartowałem komputer, po, uruchomiłem ponownie komputer. Wejdę w ustawienia jeszcze raz. Klikamy w wszystkie ustawienia. Klikamy na przykład system. Dalej to samo, nic się nie zmieniło, dalej wyświetlanie nocne dalej wyłączone, nie, nie, nie jest, jest niedostępne dalej. Klikamy w jeszcze w skupienie. No i dalej nie ma tych trzech, wybier trzech wybierań, czyli wyłączone, tylko priorytetowe i tylko alarmy. Poczekamy jeszcze chwilę, aż się zamyka, automatycznie się zamyka, nieoczekiwanie zamyka się ustawienia. O, pojawiło się. Ale po chwili niestety, no i zawiesza się ustawienia, no i, wyłą- i zamknęło się w końcu, no niestety, nic nie pomogło. No dobra, to teraz trzecia próba. Ym, wpisujemy menedżer, e, nie, wiersz polecenia. Oczywiście urucham, uruchamiamy jako administ-, administrator i, wpis, i skopiujemy tą komendę. Skopiujemy, wklejamy i Enter. Teraz poczekamy, aż się e, weryfikuje em, skanowania pod, pod kątem wirusów i zagrożeń i uszkodzeń systemu Windows dziesięć. Poczekamy chwilę, a ja w tym czasie znowu będę musiał robić przerwę w nagrywaniu. Widzimy się za chwilę.
A few Moments later.
No. Zostało jeszcze tylko dziewięćdziesiąt cztery procent weryfikacji ukończonej. dziewięćdziesiąt siedem. Dobiega, właśnie teraz dobiega końca. Jeszcze chwileczkę poczekamy. No i teraz sto procent. No jak widać, ym, jest ukończony. Cał, y, ukończono. Ym, prawidłowo ukończone. No. I niestety jest problem z tym właśnie plikiem C, na tym C B S log. Dobra, przeczytam wam po angielsku. Windows Resource Protection found corrupt files and successfully repaired them. For online repairs, details are included in the C B S log file located at Windir logs C B S C B S log. For example, C Windows log C B S C B S log. For offline repairs, details are included in the log file provided by, by the offline off log file flag. No, to właśnie musiałem przeczytać po angielsku, bo, bo to jest niestety nie jest napisane nic po polsku, tylko niestety wszystko musiałem mówić po angielsku niestety, bo jest napisane wszystko. Czyli ten, ten, ten plik nadaje się do naprawy niestety. Wypróbowałem wszystkich metod, ale żadne metody nie pomogły wcale. Dobra. Zamykamy wiersz poleceń. Czwarta, teraz czwarta próba. Utworzenie konta użytkownika Windows. No i jak ta, y, wybieramy start, Grzegorz, no, no jak widać, tu jest właśnie ten, no to nowe konto. Oczywiście nie Microsoft, tylko lokalne. Dobra. Zmień ustawienie konta, sprawdźmy. Rodzina i użyt-, inni użytkownicy. To jest właśnie ten, to właśnie dodałem. Oczywiście najpierw, zanim wszedł, zalogowałem się do tego konta, najpierw musiałem zmienić typ z, on, z konta z użytkownika standardowego na administrator. To właśnie dodałem do kogoś innego, czyli drugiego, na przykład trzeci, jak, na przykład jak dodam trzeci konto użytkownika, o, tu jest na, tu klikamy napis. Nie ma informacji logowania do tej osoby, bo to tym razem to chodzi o konto Microsoft niestety, a nie konto lokalne. Teraz chwileczkę poczekamy, aż się załaduje.
No. Tworzenie konta kon, ale Microsoft. A dobra, klikamy dodaj użytkownika bez konta Microsoft. Czekaj. No. Tu wpiszemy nazw-, wpisałem nazwę użytkownika. Oczywiście wpisałem też hasło. Dobra, ale teraz nie będę tego robił, bo już to zrobiłem. No dobra. A na sam koniec, czyli ostatnia próba, czyli przywracanie komputera do stanu początkowego. Wejdź, wejdźmy jeszcze raz w ustawienia, aktualizacje i zabezpieczenia, odzyskiwanie, resetuj komp- ustawienie komputera do stanu początkowego, czyli rozpocznij. O, powiadomienie się pokazało jakieś głupie. Dobra, jeszcze raz kliknij, rozpo-, klikam rozpocznij. I tu są dwie opcje do wybierania, czyli zachowaj moje pliki i usuń wszystko. Ja wybieram zachowaj moje pliki. Przygotowanie, po nie, to, po nie, to nie potrwa długo. Dobra. I w jaki sposób chcesz ponownie zainstalować system Windows dziesięć, czyli, pobie-, czyli są dwie opcje. Pobieranie ich z chmury i lokalna ponowna instalacja. A dotyczy pierwszej opcji, dotyczy właśnie. Pobieranie z chmury może spowodować te zużycie więcej niż cztery gigabajty. Dobra. Ja wybierałem na przykład lokalna ponowna instalacja. Ym, dodat-, dodatkowe ustawienia, czyli przywróć aplikację i ustawienie dostarczone z tym komputerem. Zainstaluj ponownie system Windows do tego urządzenia. Wy-, wybrałem te, te drugie też, wybrałem. Dobra, klikamy w dalej. Ale dobra, ale oczywiście nie, te, tego nie zrobię, bo o, ten na razie tylko wam pokazuję, jak, jak to zrobiłem. I niestety żaden, żaden sposób nie pomógł, przykro mi. Dobra. E, zanim kończę ten filmik, musicie na, najpierw napisać, no musicie, jeżeli oglądaliście ten filmik, napiszcie mi komentarze obowiązkowo, bo ja mam, bo ja mam z tym problem. Wszystkie te o-, opcje, wybra-, e, wszy-, wszystkie metody wy-, wypróbowałem i niestety w ogóle nic, w ogóle nic nie pomogło wcale, przykro mi. O, no i widzicie? Znowu wyłączyło, znowu wyłączyło się automatycznie fu-, funkcja skupienie. No i jak widać, tylko alarmy znowu się pojawiło. Klikam to w to kilka razy i nawet nic się nie zmienia wcale. I to jest właśnie problem.
No dobra, to napiszcie mi w, na, o, oczywiście jak, jak najszybciej napiszcie mi w komentarze, co mam z tym zrobić, żeby, żeby wreszcie był naprawiony. Poratujcie mi trochę, żeby był, żeby był naprawiony aplikacja ustawienia systemu Windows dziesięć. Jest, była taka przyczyna, że po właśnie po, po zaktualizowaniu sterowników karty graficznej od, y, od NVIDIA G T, GeForce G T X siedemset pięćdziesiąt Ti na, do najnowszej wersji sterowników karty graficznej. I właśnie albo co, albo wstawię, wstawimy, wstawię ultimatum, albo z-, albo y, od, od, y, przywrócę sterownik karty graficznej, znaczy albo inny ster-, jakiś, albo zainstaluję jakiś inny sterownik. Oczywiście tak, żeby wszystko działało na Windowsie dziesięć, zwłaszcza aplikację ustawienia. Albo będę musiał niestety za-, zainstalować Windowsa od nowa. Będę musiał reinstalować Windowsa dziesięć od, od nowa będę musiał wszystko zrobić, wszystko muszę od nowa zrobić. Będę musiał zrobić od nowa zrobić, będę musiał niestety. No dobra. Pamiętajcie o komentarzach. Okej, to już koniec tego filmiku. Jeżeli podobał się ten filmik o problemie z aplikacją ustawienia na Windowsie dziesięć, jeśli chodzi o zamknięcie automatyczne, po, po chwili automatyczne za-, a, zamykanie się w, y, us-, a, aplikacji ustawienia, to zostawcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Dzięki, do zobaczenia, cześć i pa pa!
Hi. <laughs>